Bezpieczna przyszłość Polaków, hasło wyborcze PiS. Przecież to szczyt hipokryzji. Możemy powiedzieć, że koń by się uśmiał, ale niestety, bo o koniach będzie właśnie. Rok 2015, Janów Podlaski. Do czasu dobrej zmiany mekka hodowców koni czystej krwi arabskiej z całego świata. Stadnina prowadzona od lat przez pana Marka Trelę, wybitnego, światowej sławy specjalistę. Organizowane wówczas aukcje Pride of Poland przyciągają hodowców z całego świata, którzy gotowi są zapłacić ogromne pieniądze za konie z Janowa. W roku 2015 stadnina przynosi rekordowy zysk 3 milionów złotych. A potem z hasłami Polski w ruinie, dobrej zmiany, władzę zdobywa narodowo-socjalistyczna, populistyczna partia PiS. Fachowców zastąpiono, zatrudniono swoich. Konie stały się pierwszymi ofiarami tej cudownej zmiany. Zaczęły umierać. W tym czasie dyrektorem stadniny jest już człowiek Zjednoczonej Prawicy, Marek Skomorowski, partyjny aparatczyk powiązany ze Zbigniewem Ziobro. Sam przyznaje, że o hodowli koni wiedzy nie ma żadnej, ale swoje konie ze stadniny, oczywiście te, które jeszcze żyły, zabierają światowe gwiazdy. Marka, budowana latami, rozpada się w drobny mak. Następcy Skomorowskiego, a było ich wielu, bo i wiele gęb trzeba wykarmić, nie potrafią zrobić wiele więcej niż wyprzedawać bogactwo Janowa. By jakoś połatać budżet, sprzedano najlepsze klacze stadniny, co zubożyło linię genetyczną. Patrząc na to, co się stało w Janowie, widzimy, co PiS robi z Polską. Zabija i niszczy wszystko, czego się dotknie. Pomyśl, serio? Chcesz tak żyć? Może już wystarczy, dość. Musimy to zmienić, ty i ja. Może polityka cię nie interesuje, może myślisz sobie, to nie moja sprawa, jeden syf. Ale może kochasz konie i nie chcesz, żeby taki los spotkał inne koniki i inne zwierzęta. To świetny powód, żeby 15 października pójść i zagłosować za wolnością i w obronie tych, którzy sami głosu oddać nie mogą. Zrób to, proszę. To bardzo ważne.